Dla mnie to jest ciekawa myśl, to co powiedziałeś o środowisku, że jeżeli w pewnym środowisku zaistniała choroba, no oczywiście wychodzimy bardzo mocno spod takiej bardzo wąskiej biologii, ale patrzymy na coś bardzo szeroko, to trzeba zmienić środowisko, żeby choroba ustąpiła. Wiesz, czym mi się to kojarzy? W historii medycyny był kiedyś konflikt między dwoma panami. Był Béchamp i był Pasteur.
Mhm.
I oni mieli inną wizję w ogóle, skąd się bierze choroba.
Mhm.
I Pasteur mówił, że zarazek, czyli le germe, zarazek powoduje chorobę.
Mhm. Tak, tak.
I to nie, dzisiaj patrzymy na to, że nie chodzi tylko o, nie wiem, bakterie, wirusa, ale generalnie jakiś czynnik biologiczny. Tak nazwijmy, możemy to dzisiaj nazwać.
Triggerem może być.
Że jest to, ale nie, on powiedział, że to wywołuje.
Tak.
Poczekaj, właśnie.
Aha, okej.
A Béchamp, on był środowisko.
Mhm.
No, on tam po francusku mówił le terrain wywołuje chorobę, a to, że tam się pojawi zarazek, to będzie wtórne do tego, że środowisko.
Mhm.
A ten mówił, nie, nie, nie. To będzie na początek zarazek le germe, a teren się zepsuje później do tego.
Mhm.
I panowie się bardzo nienawidzili.
Mhm.
I zgorzknieniem Béchamp było to, że medycyna poszła za Pasteurem, że Pasteur ma rację. Ale podobno znowu ostatnie słowa, to często te ostatnie słowa na łożu śmierci Pasteura były takie, że zarazek jest niczym, teren czy środowisko jest wszystkim, nie?
Mhm.
Myślę, że znowu prawda gdzieś leży po środku, jak zwykle w tych konfliktach.
Po środku, tak, każdy miał troszkę racji pewnie. Mhm.
Tylko wiesz, to mówiono gdzieś o takiej biologii wewnątrz naszego ciała, ale to, o czym dzisiaj mówimy, to jest ciekawe, że jest rodzaj tego samego konfliktu, tylko w szerszej perspektywie, że znowu mamy ten le terrain, który mówi coś nie tylko nasza biologia, ale właśnie nasza rodzina, psychę, background.
Mhm. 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 Ja widzę tu trzy czynniki w zasadzie, bo z jednej strony rzeczywiście te wirusy, bakterie, to różne rzeczy takie, które są w tym naszym środowisku.
No.
Kolejna rzecz to jest nasze wewnętrzne środowisko, czyli nasze myśli, no bo to też tworzy jakby naszą rzeczywistość i to, na czym się skupiamy, no jest naszą rzeczywistością.
Mhm. Mhm, mhm.
No i trzecia rzecz, czyli to środowisko, które nas otacza. Ludzie, toksyczni ludzie, sprzyjający nam ludzie, wsparcie bliskich, brak wsparcia bliskich, praca, do której chodzimy, rodzina i tak dalej.
Mhm.
No to jest nasze to środowisko zewnętrzne, można powiedzieć. I o ile rzeczywiście ja bym jednak szła za tym, że ważniejsze jest to, jak my odbieramy środowisko zewnętrzne, a nie samo to środowisko, to jednak nie oszukujmy się, ono wpływa na nas. Jeżeli przebywamy z toksycznymi ludźmi, będzie to na nas wpływać, choćbyśmy nie wiem ile medytowali.
Mhm. A zdefiniuj, kto to są toksyczni ludzie?
Mhm. Toksyczni ludzie. W takim dużym uproszczeniu myślę, no osoby, z którymi przebywając, no czujemy się źle. Później czujemy się, jakby nas wyssało z energii całkowicie.
Mhm.
Osoby, które sprawiają, że tracimy poczucie własnej wartości, czujemy się zdewaluowani, tracimy chęci do życia, nie możemy spać po rozmowach z nimi.
Mhm, mhm.
Myślę, że tak najłatwiej tutaj zdefiniować. Oczywiście to jest taka moja troszkę definicja, nie jakaś bardzo zaawansowana psychologiczna, ale no często tak jak rozmawiam z klientami, to słyszę, że jakaś trudna relacja, mąż alkoholik i na przykład żona mieszka z takim mężem alkoholikiem, który krzyczy na dzieci, który ją bije, ma raka, no i dalej tkwi w tym. Tu niby jej choroba została wprowadzona w remisję, ale cały czas jest w tym środowisku.
Mhm.
Czy ten guz nie wróci? Nie wiem, ale myślę, że jest dużo większe prawdopodobieństwo, niż gdyby się na przykład wyrwała z tego środowiska. Takich historii też słyszałam bardzo, bardzo dużo w swojej pracy, więc myślę, że no, trzeba podejść od każdej możliwej strony.
Mhm.
Ja mam dużo też takich pozytywnych historii, to bym mogła opowiadać godzinami o tym, jak na przykład jedna pani, która miała już takie 60+, plus, dowiedziała się, że ma raka jajników i ona wypłaciła oszczędności, kupiła dużo różnych takich leków, suplementów, w które wierzyła i wyjechała mieszkać do Albanii.
Mhm.
Mały domek sobie wynajęła przy plaży sama i zmieniła całkowicie swoje środowisko.
Mhm.
Jak z nią rozmawiałam, mówi, że czuje się lepiej niż przed chorobą.
Ja.
Czy nawet ostatnio moja klientka wyjechała do Azji na pół roku, na jakąś tam podróż życia po tym, jak dowiedziała się, że jej choroba jest w remisji. Także mnóstwo takich historii też mam pozytywnych, ale rzeczywiście ci ludzie, którzy osiągają tą trwałą remisję i się czują lepiej, oni zmieniają to środowisko.
Mhm.
To nie musi być jakaś tam podróż na drugi koniec świata, chociaż to jest tak...
Mhm. Albania jest blisko.
Albania jest akurat blisko, no tam Azja, Bali może trochę dalej, ale to nie musi być to, no bo dla jednego to będzie coś fajnego, nie każdy lubi podróżować, ale to może być właśnie zmiana pracy, zmiana otoczenia, zmiana miejsca zamieszkania, odcięcie się od kogoś, kto jest tym intruzem tak zwanym na naszym terytorium, więc no tutaj trzeba też takie rzeczy rozważyć, myślę, jeżeli się jest osobą chorą przewlekle i często to pomaga.
Mhm. Chciałbym jedną rzecz uwypuklić znowu i jakby z pewnej rzeczy, którą powiedziałeś, pójść dalej.
Mhm.
Chciałbym uwypuklić, że chyba w medycynie przyszłości jednak będzie ten aspekt i biologii, i czegoś szerszego niż biologii, czyli tego naszego zarazka, czyli tego czynnika biologicznego, ale że to musi być w pewnym kontekście. I w tej wizji w ogóle definicja zdrowia, którą WHO zamieszcza, które często się śmiejemy, co to za definicja, ona ma dużą mądrość i duży sens, bo definicja zdrowia według WHO, że to jest dobrostan i fizyczny, ale i psychiczny, i społeczny, prawda?
Mhm.
Czyli jakby ktoś, kto tworzył tę definicję, był pewno wizjonerem czegoś na przyszłość, więc to jest kolejny punkt do tej definicji medycyny przyszłości. A to, co chciałem, żebyśmy poszli dalej, powiedziałeś bardzo fajną rzecz, dając przykład tej pacjentki, że czuje się lepiej niż przed chorobą. I teraz wiesz co?
Mhm.
Kryzys.
Mhm.
Choroba jest kryzysem. My się nie zmieniamy bez kryzysu.
Tak.
No po co się zmieniać, jak nie ma kryzysu? Nie mamy, kryzys niesie moc do zmiany, prawda?
Mhm. Mhm.
Więc ja próbuję to edukować, ale jeszcze chyba chciałbym się więcej tego nauczyć moich pacjentów, że kryzys ma też taką kreatywną, fajną energię, którą trzeba wykorzystać.
Mhm. Tak, a oczywiście.
Bo może być przyszła choroba, ona mnie zamorduje, zniszczy, zniweluje, rzuci mnie na ziemię i będzie źle. A możesz powiedzieć, zapaliła się czerwona lampka, weźmy tą energię, tą niby złą, wykorzystajmy jako coś pozytywnego, żeby zmienić życie.
Mhm. Super. Mhm.
I rzeczywiście po przejściu tego głównego okresu choroby, ty powinien być mądrzejszy, mieć lepsze priorytety, lepiej poukładane życie, coś pozytywnego, więcej wartości.
Mhm. Więcej wartości w życiu.
Więc właśnie Jakby skomentuj jeszcze bardziej chorobę jako kryzys i jak ją wykorzystać dla dobrych rzeczy.
Mhm. Ale to jest świetne, to jest bardzo, bardzo dobry punkt. No ja mogę powiedzieć nawet z własnej perspektywy, że wszystkie najgorsze bomby, jakie mi spadły na głowę, najgorsze kryzysy sprawiły, że później stawałam się lepszym człowiekiem, miałam dużo większą wiedzę, byłam zdrowsza.
Witajcie kryzysy, nie?
Tak, i dużo jakby szczęśliwsza docelowo później. No oczywiście wiadomo, jak ta fala kryzysu przejdzie. Także ja się z tym bardzo zgadzam. Kryzysy możemy